Ta, jasne. Żeby kurwa jeszcze znaczyło, że to jest, że nagrywamy live. O, o, trudno.
Sand in the bottom half of the hourglass, glass, glass. I try to picture me without you, but I can't. 'Cause we could be immortals.
Hej wszystkim!
Z tej strony The Pocky L P S!
The Pocky L P S!
I dzisiaj, kiedy przyszła już wiosna, nagrywamy na łonie natury z piękną zieloną muszką.
Tak, jest już dwa dni. Czekaj, który dzisiaj jest? Dzisiaj jest?
dwudziesty czwarty chyba.
A dwudziestego pierwszego jest, nie?
I jest Wielki Czwartek u nas. Ale ten filmik i tak pojawi się później.
Dzisiaj jest czwartek?
Tak. <laughs> No, ale w każdym razie zobaczcie na te okropne, krótkie paznokcie.
<laughs> Zuzia ogarnia zawsze.
Były takie piękne i długie.
I na te piękne, piękne, krótkie, pomalowane paznokcie.
Cicho. Bo złamał mi się ten paznokieć i musiałam jej obciąć. To jest dla mnie tragedia była.
Było sobie zrobić, jak to się nazywa, hybrydki.
Ohohoho, to łatwo ci mówić. No, ale dzisiaj pewnie jadę do Biedronki, bo są takie ładne pastelowe lakiery i sobie kupię.
I pewnie będzie relacja, bo ja też pewnie z nią jadę.
Zobaczymy. <laughs> No, ale w każdym razie...
Forever alone.
Dobra, koniec tego pierdolenia jak zawsze u nas na początku. I przechodzimy do właściwej treści filmiku, czyli do otwieranka.
Halu!
Yy, najpierw zajmiemy się paczką od Frugo L P S i teraz link do jej kanału na ekranie.
Shoppingu.
BAM! Stopuj.
Przechodzimy dalej.
Dobra, to najpierw Frugo przysłała mi taki, nam taki liścik i go teraz przeczytam. To pachnie, rzeczywiście, wyperfumowała totalnie.
Tak.
Hej, ej, no, bo ja chciałam to przeczytać, dawaj.
Ej,
No. Wcześniej bardziej pachniało. Hejka, tutaj y, Ługo, gadam se teraz z wami i jest fajnie, dziękuję wam za wymiankę. Zawsze chciałam mieć mrówkę. Nie mam co pisać, pozdrawiam, Frugo L P S. No, taki leni face.
Jezu.
Najpierw rzeczy D I Y bardziej i takie nieoryginalne od Pet Shopów, czyli to jest taka słomka, w sensie parasolka, którą używa się do drinków. No i to jest taki niebieski parasolek <laughs> do drinków. Dalej mamy taki fajny papier toaletowy D I Y, jest naprawdę super i bardzo mi się podoba i na pewno się przyda. W ogóle rzadko kiedy u L P S są papiery toaletowe w łazienkach. No i ten papier przyszedł jeszcze z takim trzypakiem papierów zrobionych z opakowania chusteczek, co młodsza Poki właśnie zauważyła, ale wygląda naprawdę super.
Miałam te chusteczki.
Dalej mamy taki flakonik, też nieoryginalny. I on jest taki przezroczysty i jasno-różowy i naprawdę może się przydać, bo ja lubię kosmetyki u petków. Dalej mamy taką bułkę, czy tam chlebek D I Y.
To nie lubię. To jest chleb na bułkę, to jest za duże.
Cicho. E, to jest...
Bułka nie odróżnia chleba od bułki.
To jest...
Zwać ją.
Zostaw tą strzałę!
Nie.
I to jest zrobione z modeliny, jest naprawdę super i zawsze się przyda taka bułka czy tam chleb. Dalej mamy jeszcze takiego hot doga, który jest naprawdę sweet.
O, ale fajny, nie widziałam go.
Ej, nie, nie zasłaniaj światła, idź!
Wow.
No i jest naprawdę superowy i dzięki, dziękujemy, Frugo. Zapomniałyśmy też o takim preclu, więc to jest taki precel. Frugo wysłała nam też kilka jetów i to są takie perełki. Dużo perełek, zawsze perełki się przydadzą. Sama mam perełki, więc ale dziękujemy i tak, Frugo, takie.
Może te będą akurat się nie odklejać.
No nie wiem, tam, nasze się nie odklejały tamte tak bardzo. I takie dwa serduszka.
No nie.
No tamte się nie odklejały, to są takie wielkie. Teraz przechodzimy do oryginalnych akcesoriów. I jest to taka lornetka. My nie miałyśmy jeszcze lornetki, jest naprawdę słodka.
Ale będziemy miały fioletową.
No mamy właśnie.
Ale będziemy miały fioletową.
No dobra, jest taka lawendowa i ma biały paseczek.
Pokaż.
<laughs> Pewnie cię nie słuchaj.
Dobra, takiego skąd?
Dalej mamy takiego słodziutkiego misia różowego. Miałam jednego, ale Zuzi mama mi wyrzuciła. <laughs>
Nie znowu musisz mi tutaj wyciągnąć to.
Hashtag życie, tak. I młodsza Poki musiała mi dać za to ośmiorniczkę petka. <laughs> Bo zgubiła mi jeszcze myszkę. No ale w każdym razie jest taki różowy i bardzo słodki i lubię te misie. I ostatnie najlepsze.
Julka lubi misie, ona jest... <clears throat>
No i tutaj jest taka miseczka, ona jest taka piękna, zawsze chciałam taką. A. No i no właśnie, jeszcze, musimy sobie kupić jeszcze przez internet poszukać.
Ja też. Frugo, czemu mi nie wysłałaś?
W ogóle jak ktoś ma z was takie miseczki do sprzedania, to pisać. To nie jest ka- karma, tylko dla nas to są płatki śniadaniowe, nie?
Co to ma być?
Jest boska.
No nie, no ga...
I czas na pet shopy.
Pe peczopy.
I jest to taki kangurek, jest naprawdę sweet. Zmyję mu tylko to coś z ryja i z tego. <laughs> No ale bardzo mi się podoba.
Jak można to mieć na ryju? Ja nie ogarniam.
Ma śliczne oczy niebieskie, patrzcie. No dalej jest taki słodziutki króliczek biało-czarny, który rusza oczkami. Jest naprawdę słodki, można, sk- można skręcić mu kark.
On jest scary. Ja się go boję. Julka mu skręca kark.
Tak, i on nazywa się Fifi, bo tak wygląda królik mojej bardzo dobrej koleżanki, friend Malwiny z mojej klasy.
Codziennie.
Tak, pozdrawiam cię, Malwa.
Mam chciałkę.
Wirunia Official, zapraszam na jej kanał Transformice.
Mam chciałkę.
No i on, no i to jest facet Fifi.
O, to jest facet?
No. Dalej mamy takiego słodziutkiego pieska, jest naprawdę super. I on ma taki różowy magnes, jest słodziutki, zawsze chciałam takiego.
Powiedzcie nam, co to za rasa. Bo to pudel na bank nie jest.
Tak, my sobie i, i tak sobie zobaczymy u Nicole. No i <laughs> dobra, ale, ale jest naprawdę słodziutki, bardzo słodziutki.
Nie, ale piszcie. Ja nie sądzę, co to za rasa.
Bardzo mi się podoba.
Wow.
<laughs> Wyjdź, bo zasłaniasz światło.
To ja zrobiłam.
No i teraz paczka z wymianki z L P S Sonią.
No i zwala na mnie.
Sonią L P S. Która wcześniej nazywała się L P S Lolita.
Najpierw akcesoria, które są gratisowe i bardzo dziękuję. No i najpierw są akcesoria i dziękujemy ci bardzo za to, Rita, bo normalnie są oryginalne i to był super prezent. No i tu jest takie coś niebieskie o niezidentyfikowanym kształcie.
Gruszka do dupy!
Tak, to jest gruszka do dupy i nikt nie wie, co to jest u nas. Mamy teorię, że to jest mydło, jakaś pompka do roweru, no nie wiem, ale jak wiecie, to proszę.
Kto stwierdził, że to pompka do dupy?
Ja. Yy, do ubijania masła. Tak. <laughs> No jeżeli wiecie, co to jest, to proszę piszcie.
Gruszka do dupy.
Tak. Dalej mamy taki super słodziutki kapelusz słomiany.
Niestety nie możemy go założyć na żadnego z naszych królików, bo nie mamy takiego.
Tak, bo nie mamy tego kształtu królika. No ale zawsze się przydaje jakoś jakaś atrapa, albo jak zdobędziemy takiego króliczka.
No.
Dalej mamy taki, e, taki krem w misce. Niektórzy uważają, że to ciasto, ale dla mnie to jest kurwa miska, no.
Kurwa, nie, to jest ciasto.
Nie.
Tak.
Sto pro nie. Ludzie tak uważają, ale to jest miska i to jest krem w misce.
Julka, ty jesteś głupia.
Jesteś głupia, jesteś łomna i nie rozumiesz po prostu tego.
Ty jesteś głupia i chyba.
No, ale my mamy już dwa takie ciasta, w sensie krem w misce, <laughs> ale dokładnie takie same mamy, takie same, że kolory i wszystko. No ale zawsze trzecia się przyda, nie?
Znaczy nie, bo ja mam fioletowy, ale śmie...
Tak?
No!
Ja myślałam, że masz takie. Dobra.
Za tempo.
No i tu jest jeszcze taki słodziutki kubeczek. Takie zawsze się przydają, bo mamy filiżanki, ale nie mamy kubeczka. I on ma takie serduszko, ja nie wiem, czy to się sfokusuje, pewnie nie.
Takie cute! Czekaj, bo to cze...
Gratisowy Pet Shop, który był super niespodzianką. I to jest taki słodziutki nawet pudel z G trzy, tylko ma jakąś...
Z babeczką na głowie.
Taki, ale ma dziwne jakieś tutaj prostokątne. Pff, trójkątne. <laughs> Bilet cyferka.
Takie kurwa trójkątne, to jest po prostu kąt tylko wjebany w głowę.
No tak, ale no tak jakby może tam jest końcówka. No ale jest ogólnie jest słodki. Może być jakąś recepcjonistką czy coś takiego. Dziękujemy, Rita. Główny owoc wymiany, po prostu... Jezu, jakiś robak chodził po aparacie.
Co?
Już nie ma. Zabiłam. <laughs> Julka zabiła robaki. Taki główny teraz wisienka na torcie, którą tak się jaram, bo jest po prostu przepiękna i dałyśmy za nią spanielka z poprzedniego shoppingu, takiego, którym mówiliśmy, że się wymienimy. I uwaga, uwaga, jest to ten Monopoly jamnik! Jezu, ona jest w idealnym stanie.
Moje byłe marzenie, ale Julka mi je ukradła i ten.
Co, bo ty ukradłaś mi Nilsę?
Nie, bo ty mi najpierw powiedziałaś, ty powiedziałaś najpierw, że tobie ci się ona podoba i takie, no dobra, no, no, no dobra, no mi się podoba Lisa.
Aha, no to mnie okłamałaś. No dobra, życie. No ale jest piękna. Ma takie piękne zielone oczy i w ogóle jest tak się jaram, bo ma naprawdę w idealnym stanie tutaj farbkę na łapkach. Idealne kropki, oczki, nosek nawet, po prostu super. No jedyną jej wadą jest tutaj, że ma tak troszeczkę postrzępione, ale tego nawet na kamerze za bardzo nie widać. I że rusza jej się tak główka.
A, <laughs> ale ogólnie jeżeli się nią chodzi w ogóle, to, to nawet tak się nie zauważa. Tylko trzeba to odpowiednio robić. No i już jej przykleiłam tutaj jeta. I ona u mnie jest...
To jest pierwszy jamnik Julki.
Tak.
A ogólnie nasz trzeci.
Tak. <laughs> I, tak, trzeci.
Trzeci? Trzeci.
I ona u mnie nazywa się Abigail. Z naszej ukochanej gry z Zuzią Don't Starve.
O wiem. Jeśli ktoś chce z nami zagrać, to proszę bardzo.
Tak. Ale ona jest w ogóle strasznie taka bardzo zamknięta w sobie i nie lubi nowych przyjaźni robić ani nic, bo ona miała problemy w szkole i w ogóle z rodziną.
Nie lubi nowej przyjaźni robić. Ale ten oto przystojniak, on, on do nich chce zarywać.
Przestać, wcale nie ma czegoś takiego. To ma problem. I ona się cięła kiedyś i dlatego jako człowiek, no ona się cięła i ona nosi frotki na łapach, żeby zakryć bliznę.
A co?
Albo jakieś tam...
Kurwa, frotki.
No to teraz nie ma frotek, ale jakiś człowiek, w sensie w human form.
Jak jest człowiek, ale jak jest człowiekiem, to nosi frotki.
<laughs> No bo ja robię, ja ją narysowałam jako człowiek, jak wygląda. Sobie na kompie. <laughs> No i ogólnie jest śliczna, no i tak mi jej szkoda. I ona się kiedyś przyjaźniła, jak była mała, trochę kolegowała, w sensie nie przyjaźniła, z, tak w podstawówce, z Emily, czyli z tą short hairką znaną też jako Luna. Teraz wam jej nie pokażę, bo nie wzięliśmy. No ale no super, po prostu strasznie mi się podoba.
Z shoppingu numer jeden.
Tak, z shoppingu numer jeden. I teraz pojawi się tutaj adnotacja do tego.
Jeśli nie widzieliście, jeśli nie widzieliście, adnotacja.
Jep! Jep!
Yeah!
<laughs> Dobra, no to to już tyle z tego shoppingu i z tych wymianek.
Okej, więc to już koniec. No, no inny paznokieć, taki fab. <laughs>
Mam niepomalowane, bo mi się to...
No, nie.
Dobra, no i jeżeli wam się podobało, to subskrybujcie, komentujcie i łapkujcie.
Komentujcie, magiczna łapka. I doby, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście, to zasubskrybujcie nasz kanał, ponieważ dobijamy do stówki.
I wtedy będzie specjalny challenge! Bardzo pomysłowy według nas i takiego czegoś nigdy nie było jeszcze na L P S Tubie.
W sumie to chyba samego wymyśliłem.
Samego wymyśliłyśmy. I myślę, że będzie naprawdę zabawnie i ciekawie, bo będzie z udziałem osób trzecich, ale więcej nie zdradzamy. Dobrze, no to papacie mi się.
No pa, pa.